Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w filmiku Ulubieńcy września. Choć na początek chciałam dodać, że ulubieńcy lipca i sierpnia wciąż są aktualne, to <laughs> mogłabym je również tutaj wstawić, ale no po co, nie będę się powtarzała, więc obejrzyjcie tamten filmik. Wszystkie kosmetyki, które tam pokazuję, wciąż używam i wciąż jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. Doszło mi tak naprawdę niewiele, ja nie jestem <laughs> taką shopaholiczką, obojętnie czy kto, jeśli chodzi o ciuchy czy o kosmetyki. Ale mam tutaj no, ze 3-4 nowe rzeczy, które chciałabym Wam przedstawić i dodać do dwóch rzeczy małe co nieco, które Wam tam pokazałam, taką małą aktualizację zrobić, więc zaczynamy. Ten filtr Wam przedstawiałam i chciałam właśnie powiedzieć Wam, jak się sprawował w ostrym słońcu, bo obiecywałam. Ja go aplikowałam bardzo często. Często siedziałam, prawie cały czas siedziałam w wodzie i no, musiałam go aplikować wychodząc z wody. Tak co 20-30 minut nakładałam go na twarz i muszę powiedzieć, że naprawdę zdał zadanie, ponieważ brzuch, nogi, plecy miałam prawie czarne, a twarz była jednak dużo jaśniejsza, o wiele wolniej się opalała, no więc sprawdził się, zdał definitywnie zadanie, jestem bardzo z niego zadowolona wciąż i przyjechałam, to kupiłam sobie od razu już trzecie moje teraz opakowanie, bo już będę musiała tworzyć chyba mały zapas, bo jak wiadomo niedługo w drogerie usuną wszelkie filtry, więc trzeba się teraz zaopatrzyć i wciąż jestem zadowolona. Do bazy Chanel chciałam jeszcze też coś powiedzieć. Wtedy byłam z niej bardzo zadowolona, opowiadałam Wam, że używam jej do konturowania twarzy. I teraz właśnie przez to, że się opaliłam, ona służyła mi po prostu jako baza na całą twarz, kiedy wszystkie inne rzeczy były zbyt jasne dla mnie. I ona jest naprawdę transparentna, ona nie ma żadnego krycia, ale nałożona na całą twarz naprawdę fajnie wygląda jako taka baza. I być może dlatego właśnie przez to, że jest transparentna, tak świetnie nadaje się do konturowania. Naprawdę przez to kładzie się jak taki cień, tak jak już wtedy mówiłam, bo jest właśnie transparentna, więc z niej jestem wciąż zadowolona. Tak to kosmetyki z Biochemii Urody wciąż używam te same, eliksir winogronowy, serum różane, nadal jestem bardzo, bardzo z nich zakochana. Doszła mi tylko jedna rzecz, wtedy mi się ona skończyła i czekałam, jak mówiłam Wam, czekałam na kolejne zamówienie i teraz właśnie mi znowu przyszło i jest to żel hialuronowo-peptydowy, tak on się nazywa, jest akurat w lodówce, zapomniałam go tutaj przyprowadzić, ale to jest normalna plastikowa buteleczka, nic specjalnego. I ten żel stosuję na wieczór razem z tym serum różanym. Najpierw nakładam właśnie serum różane, a potem ten żel hialuronowo-peptydowy. Zrobię jeszcze filmik o pielęgnacji mojej cery, to na pewno tam dodam <laughs> moje co nieco. Ale to właśnie doszło wtedy, już wcześniej używałam to i teraz przyszło mi właśnie ponownie, więc to też tutaj ma miejsce w tym filmiku.
Nowa rzecz to jest maseczka do włosów, maseczka Waxa z rumiankiem do włosów jasnych. Ja normalnie gotowych maseczek za bardzo nie kupuję, ponieważ mówiłam Wam, wspomniałam Wam, że ja lubię robić sobie sama maseczki, ale jadąc na urlop <laughs> oczywiście tego nie mogłam tam robić. Więc szukałam czegoś, jakiejś maseczki, która mnie troszkę ochroni przed tym słońcem, solą, czy nawet chlorem w basenie. I oczywiście nie zawiera silikonów, ona tutaj na szczęście tak nie ma i myślę, że skład też jest całkiem w porządku. Tutaj jest jej skład. Mam nadzieję, że coś o tak teraz widać. I ja ją używałam w ten sposób, że rano na przykład, to nie robiłam codziennie, ale tak ze 3-4 razy w tym tygodniu tak robiłam. Robiąc sobie jakąś fryzurę na plażę, roztarłam troszkę tej maseczki między dłońmi i dałam sobie tutaj, na przykład jak miałam koński ogon powiedzmy, no to kładłam tą maseczkę tutaj troszeczkę, ona od razu służyła tak jak niby żel prawie, że ona jest kompletnie przezroczysta, nic nie było widać, tak ona w ogóle wygląda i we włosach naprawdę robi się przezroczysta. No i oczywiście troszkę we włosy, jak miałam jakiś warkocz wokół głowy, to troszeczkę tak wklepywałam w te jasne części, końce szczególnie, żeby właśnie je troszkę ochronić. A co robiłam codziennie, to przychodząc z plaży do pokoju, miałam jeszcze bardzo mokre włosy i wystarczała mi wtedy taka ilość mniej więcej jak dużej łyżki stołowej i to wcierałam w całe włosy, siedziałam tak z pół godziny, po czym po prostu zmywałam ją, spłukiwałam. Szamponem myłam chyba tylko raz głowę, bo kompletnie mi nie było to potrzebne i myślę, że ta maseczka, właśnie takie codzienne użycie uratowała mnie na tym słońcu przed tym, żeby włosy naprawdę mocno się nie przesuszały, bo przyjechałam teraz i naprawdę są w dobrym stanie, nic się nie pogorszyło, więc jestem z niej bardzo zadowolona. Na taką gotową maseczkę jest naprawdę w porządku, bardzo mało się jej zużywa. Zapomniałam tylko, ile kosztuje, jest tutaj prawie 500 gram i nie pamiętam, szczerze mówiąc, 20-30 zł, coś takiego. W aptece ją kupiłam. A tak to kupiłam sobie nowy tusz firmy Wibo, różowy. Ja tak naprawdę ten czy ten zielony, o którym mówiłam, używam non-stop na zmianę, raz ten, raz ten, bo oba bardzo lubię. Ten ma taką, tamten ma taką gumową, małą szczoteczkę, ten ma taką niby normalną szczoteczkę. I bardzo je lubię, ponieważ i ten, zarówno ten, jak i tamten bardzo dobrze rozdzielają rzęsy.
Dobrze je podkreślają. Co u mnie jest ważne, to szczególnie właśnie to oko, ponieważ tutaj rzęsy mi rosną tak o i w niektórych tygodniach jest naprawdę <laughs> bardzo źle, gdzie inne tusze to jeszcze mocniej podkreślały, to ten tusz sobie z tym naprawdę dobrze radzi. Bardzo jestem zadowolona i z tego, i tamtego. Nie mogę powiedzieć, który jest lepszy, bo kupuję raz ten, raz ten, taki jaki mam humor. A tak to mam dwie nowe ulubione szminki z firmy Catrice. Pierwsze, one są z serii Ultimate Color. Pierwsza to numer 50 Princess Peach, a druga to numer 130 Frozen Rose. Ta wygląda tak, to jest taki mocno brzoskwiniowy odcień. Ona nie jest czysto pomarańczowa, nie wiem, czy to będzie widać, ona jest taka mocno brzoskwiniowa. Jest tam pomarańcz, ale to nie jest taki czysty pomarańcz, który naprawdę daje po oczach. Nie, nie. Jest mocna, ale tak dość subtelna mimo tego. A ta różowa to taki chłodny, jasny róż. Tak wygląda. I one zostały ulubionymi szminkami, ponieważ szczególnie właśnie teraz, jak mnie nie było, byłam na urlopie i nie chciałam wieczorami robić sobie zbyt mocnego makijażu oka, ponieważ tam było tak wilgotno, gdzieś z 80-90% wieczorami, włosy mi nie chciały schnąć, w ogóle loczki mi się robiły i to po prostu wszystko spływało, więc stawiałam na usta i szczególnie właśnie ta brzoskwiniowa strasznie mi się spodobała i bardzo często ją używałam. I te szminki bardzo fajnie pielęgnują. One nie mają matowego wykończenia, one mają takie wykończenie kremowe, bardzo ładnie się je rozprowadza, nigdzie się nie zbierają, dość długo się utrzymują, muszę powiedzieć, ale są też właśnie bardzo takie kremowe, pielęgnujące. Bardzo mi się spodobały. Jak mówiłam, to są z firmy Catrice. To by było chyba wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za komentarze i do zobaczenia następnym razem. Pa!